Jak to śpiewali Beatlesi, all you need is love, love is all you need. Ale co wtedy, kiedy człowiek kocha na przykład żyrandol i pragnie wziąć z nim ślub? Zapraszam na kolejny odcinek Mellona, a w nim ludzie, którzy poślubili przedmioty. Amanda Liberty kocha żyrandole i postanowiła związać się z jednym z nich. Jej ulubiony, który nazywa się Lumière, po raz pierwszy zobaczyła na eBayu w Niemczech. Jak mówi, w ciągu trzech lat, odkąd odkryła pociąg do żyrandoli, widziała ich tysiące, jeśli nie setki tysięcy, ale żaden z nich nie może równać się z jej wybrankiem. W zasadzie to Lumière jest kobietą, ponieważ Amanda określa żyrandol jako ona. Ta niezwykła relacja nie jest pozbawiona prezentów, wspólnego spania, przytulania i okazywania sobie czułości.
She makes me feel really special. You know, she makes me feel whole, she makes me feel complete.
Co ciekawe, zanim rozpoczęła relację z żyrandolem, darzyła uczuciem statuę wolności, co skutkowało właśnie zmianą nazwiska z Whittaker na właśnie Liberty. Kolejną osobą jest Erica Eiffel, która w dwa tysiące siódmym roku poślubiła właśnie wieżę Eiffla. Od początku widać było, że interesują ją inne rzeczy niż ludzie, <laughs> a mianowicie po prostu przedmioty. Co sama stwierdziła, mówiąc: dopiero w wieku nastoletnim, kiedy pokochałam lokalny most, zrozumiałam, że to nie ludzie są najbliżsi mojemu sercu. Powstał nawet cały dokument o niej, który właśnie opowiada jej historię, w którym w pewnym momencie obdarza również uczuciem mur berliński. Jak sama mówi, czułam, że mur berliński był obiektem, który potrzebował miłości i był głodny miłości. Nie mogłam nic poradzić na to, że czułam, że to ja jestem osobą, która ma przynieść tej starej, wystraszonej ikonie komunizmu miłość. Numer trzy. Poduszka. Pan młody, dwudziestoośmioletni Lee Jin-Gyu, panna młoda, poduszka wielkości człowieka z wizerunkiem Fate Testarossa, postacią z anime, która miała na sobie białą sukienkę. Jeden z jego przyjaciół powiedział, że ma obsesję na punkcie tej poduszki i zabiera ją wszędzie. Wychodzą do parku lub wesołego miasteczka, zabierają ze sobą nawet do restauracji, gdzie ona, poduszka, otrzymuje swoje własne miejsce, a nawet dostaje własny posiłek. Takich historii jest oczywiście o wiele, wiele więcej. Między innymi ślub z postacią z gry, lalka Barbie, skała, drzewo, roller coaster. Istnieje coś takiego jak O S International, czyli organizacja dla tych, którzy nawiązują znaczące relacje z obiektami nieożywionymi. Żyjemy w czasach, gdzie przebijamy się coraz dalej z miłością i akceptacją ludzi takimi, jakimi oni właśnie są. I powinniśmy to robić, ale pytanie dzisiaj jest takie, czy takie formy miłości, relacji, orientacji seksualnej również powinniśmy akceptować i przyjmować, że ludzie tacy są, tacy się urodzili? Czy jest to jakieś zaburzenie, a takie osoby potrzebują pomocy? Kiedy miłość jest skierowana nie do człowieka, jakim on by nie był, tej samej płci czy przeciwnej, ale do obiektu.
Do muru, do wieży Eiffla. Dajcie znać, co wy myślicie na ten temat w komentarzu, albo po prostu się nad tym zastanówcie. To tyle na dzisiaj, jeżeli chodzi o ludzi, którzy poślubili przedmioty. Bądźcie z nami, zostawcie lajka, subskrypcję, komentarz i do zobaczenia następnym razem.